Oh no. Dobra, powiedzcie, że tyle starczy. Starczało.
In the submarine, but we have to act now. Follow my instructions very carefully.
Przyjąłem.
First, go down to the Delta Beam Relays room and turn on beams Z R three and C C X.
Niedobrze.
Others should stay off.
Przyjąłem. Mamy wyłączyć reaktory. Wyłączyć reaktor przy użyciu Z R trzy i C C X Beam. Albo to w ogóle włączyć. Sytuacja cały czas się pogarsza. Także niestety musimy jak najszybciej się za to zabrać. Żeby nie zrobić drugiego podwodnego Czarnobyla. Nie ma mocy. Niedobrze. Skąd to się pojawiło? Dobra, spróbujmy zjechać tutaj. Mamy moc? Jest. Przodujmy. A propos Czarnobyla, polecam obejrzeć serial H B O, bo naprawdę fajny. O, możemy tym pojechać? No come on. Szczerze, znaczy wiem, że inżynierów pewnie będziemy mieli tutaj. W ogóle w końcu będziemy mieli więcej niż jednego ludka. Dobra, no. Ale come on, przejechać jakimś pojazdem wypadałoby. Dobra. Przejdźmy na shaft number osiem. Spróbujmy działać jak najszybciej jak się da w tym przypadku. Wow. Ej, tego nie... A to skąd się pojawiło? Delta Beam. Delta Beam.
Damn. We need to get to that relay as soon as possible. Go up and search the upper floor offices. With any luck, you'll find the key there.
O, niedobrze wygląda to, że... Wiecie co? Co to jest? Yy, to chyba tutaj nie powinniśmy być. Dobra, nie podoba mi się to, ale... Jak najszybciej działamy. Musimy pójść na górę i poszukać.
Kurde, inżyniera to będzie trzeba, już to widzę od razu. To musimy do góry jechać. Mam nadzieję, że trochę się to zmieni, bo na razie tylko zadania się zmieniają i gra przyznam się robi delikatnie, bardzo delikatnie powtarzalna strefa. Ten potwór, przyznam, że już tak człowiek się przyzwyczaił do tych pająków. A przynajmniej prawie do nich. Dobra. Unita fuse. Nie mamy fuse'a. Musimy w takim razie na górze znaleźć tam. Dobra. O, tu jest przejście. To szybko tędy zrobić, przejdziemy. O kurwa. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zabite. Ale zobaczcie, że te pająki można zabić jeszcze, zanim one, że tak powiem, się do końca zrobią. Bo... Mamy coś? Chyba nie, ale spróbuję użyć ładunku. To tak ta ścianka tak wygląda, tak ciekawie. Nie, nie mamy kranku. W ogóle tam jest fuse, także na cholerę tutaj się cofaliśmy. Chyba że tu był krank. No, jak zawsze nie zobaczyłem tego. O. Dobra, teraz szybko tędy. No, złaź szybko. Bo jak reaktor pierdolnie, to będzie po nas. Jak come on, można było tego przeciwnika inaczej położyć w tej grze. Niż... Dobra, teraz mamy to. Teraz możemy się tam cofnąć, bo mamy fuse'a. Przybymy. I od razu ten. Tędy. W dół? Chyba tutaj go można było położyć, o właśnie. Dobra. I teraz offices możemy pójść tam. I stamtąd obstawiam resztę ogarnąć. A, to nie było mocy. Zapomniałem. Musicie mi pomóc. Dobra, leczmy się. Bo kurczę, przyznam, że jest tutaj dość agresywnie.
Nie, tu nic nie mamy. Będą pająki. Ła, naprawdę. Klucz. Mamy. To mamy zrobione. Teraz się tutaj do storage'a cofniemy. O, ile amunicji pysznej. Mine. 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 I zapierdzielamy. W ogóle cały czas zauważyłem, że gramy jednym i tym samym typem osoby prawie. Nawet jak zginiemy. Murphy. I on chyba nie jest gliniarzem z Beverly Hills. Tu, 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 tu. A, lubię tę przy nutkę. Dobra, teraz tędy w dół pewnie. W sumie górę mamy, tak, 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 tam byliśmy, tam byliśmy. Teraz musi być w dół. Mamy klucz, czyli pewnie to do tego. Dobra. O. Eee, nie wiem, wszystko włączamy. Co to jest K? P Z pięć? No nie. Nie wyłączaj tego, no. Cholero jedna. Dobra, teraz to mamy, teraz w dół. Zaraz nam centrala może zesłać inżynierów tutaj. cztery, dziewięć, dwa, osiem? Nie, cztery, trzy, dwa, osiem. Dobra, dużo się nie zmieniło. Sektor ósmy. O cholera. Dobra, piłka, weź pokaż, czy tutaj coś trzeba. Okej. To wygląda, jakbyśmy naprawdę potrzebowali inżyniera. Dobra, ostatnia piłka. Musimy się dostać teraz tam szybko. Bo zobaczcie, tam jeszcze jest jakiś tunel. Nie mówię o tym.
Dobra. Czyli coś... Ale to my tam nic nie mamy tutaj. Stabilizer, stabili, stabilizer, stabilizator, dobra, no niech będzie już po polsku. Sec sześć Reactor Control. A, w dół jeszcze nie zjechaliśmy. Stream. Yy, mam jakieś hasło? Poczekajcie. Nie. No hasła nie znaleźliśmy. Cholera, teraz trzeba to znaleźć. Pewnie w ofice'ach będzie. Tak? trzy, jeden. Czy myślicie, że to będzie hasło? trzy, jeden, X, Z, trzy, jeden, X, Z. Czekajcie, zaraz sprawdzimy to. trzy, jeden, X, Z. trzy, jeden, X, Z. Bo chyba tu jest X. siedem, cztery, osiem, cztery, siedem. Jezus, jestem już tak głupi tych osiem, cztery, siedem, jeden. osiem, siedem, cztery, jeden. Eee. osiem, cztery, siedem. osiem, cztery, siedem, jeden. A ja sobie jeszcze wyrwę zrobiłem jak frajer. I ma być tak. Set Steam A. pięćdziesiąt dwa. Ale pierwszą amunicję wezmę. pięćdziesiąt dwa. A, patrzcie na to, teraz już kumam. pięćdziesiąt dwa. Tak? pięćdziesiąt dwa i dwieście dziewięćdziesiąt siedem. dwieście dziewięćdziesiąt. A, ty jeszcze zrób to. Dwie... dwieście dziewięćdziesiąt siedem, tak? Tak? dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Ej, pięćdziesiąt dwa, okej. Udało się, hurra!
Great. That should keep things stable for some time.
No już teoretycznie i tak jesteśmy martwi.
No, faktycznie, stable.
God damn it. We're losing stability. If we don't drop the stabilizers into the reactor, we are doomed. Quick, go with the engineer to Sector eight and bring three stabilizer blocks as soon as possible. The engineer is already waiting with the truck.
Okej. Dobra, szybko zrobimy tak. Patrzcie, spamujemy i w końcu robimy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak. O. That's interesting. Oj, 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 nie podoba mi się to. W jakim stopniu my to ruszamy. Hehe, pająk. O Jezu, mamy tylko dwie piłki. O kurde. Trzeba szybko to zrobić, bo będzie... Szybko, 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 szybko. Nie, tutaj trzeba przejść. Tu trzeba przejść. Także ty. Chcę wyjedź tym tak. O, ja pierdzielę, tyle było z tych piłek. Dobra, przynajmniej zginie. To coś. Dark Side. Nie, wiem co zrobię. Patrzcie. Już ułatwiłem zadanie. No, cholero jedna.
Teraz skok. Tak. Dobra, teraz to. Trochę bliżej. Tak i... Dobra. Jest progres! Dobra, teraz ten dajemy tu. Niech ten sobie siedzi w tym. A my sobie z pistoletem przejdziemy dalej. Nie mam czasu na was bullshit. Oj, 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 oj. Ui. Idziemy dalej. Pozbędziemy tych pająków. Masz. Uuu! Cholera jedna. No nie, no nie, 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 no nie. Jezu, za dużo tu tych przeciwników mamy. Ja pierdzielę, no nie, teraz taki będzie śmierciofest. Ja wiem, że to się da zrobić, tylko kurde, za dużo tu tego jest.
No. No. Mówiłem, to się da zrobić. Tylko tam trzeba było... O, ja pierdolę. O mój Boże, dobra, leć. Dawaj. Dobra, zrobione. Dobra, tam close, to mi nie jest potrzebne. Ale patrz, to był niby taki skrót, ale no... Tak skrót po chuju, przyznam. Moja. Mamy tyle ammo, to... To wygląda, jakby tutaj trzeba było użyć ładunków wybuchowych, których wcale mi nie zostało bardzo mało. Przez mój debilizm. Dobra, jest. O. O, no. Dobra, powiedzcie, że tyle starczy. Starczało. Dobra. Nie, ale jak tu będzie trzeba więcej ich... Cholera jasna. O. Dobra. Złaź, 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 złaź. Ja potrzebuję liny tam. O, dobra. Jest, udało się. Teraz tędy.
Dobra. Cholera, po co to było? Powiedzcie, że tyle, bo już nie mam ładunków wybuchowych. Chyba jo. Dobra, udało nam się. Tu trzeba niestety kocura wypuścić, bo przyszedł, żeby wyjść. Quick. A my jesteśmy tu. O nie, nie gadajcie. Cholera, ja nie mam ładunków, jeżeli trzeba. Chociaż może nie trzeba. Chyba nie. Dobra. Ani apteczek, ani ładunków, życia się kończą. Dobra, i do góry. Pack up power, dobra. Nie mamy. To dość interesująco zostało położone. Położenie. Okej. Dobra, winda tu jest, no tak, zapomniałbym. Wejdźmy w dół. Przoduj.
Okej. O Jezu, ile tego jest? Tej roboty, a roboty. Dobra, to jest sama dół. To już samisieńki dół. Teraz już mamy zadanie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile my mamy? Mamy to wszystko przenieść? Ale to już jest top, góra. Ziutek, twoja kolej. I ty już nie jestem potrzebny. Ile tego mamy w ogóle? Trzy.
Oh God, we are losing control. The temperature is going up insanely fast. If it goes over seven thousand degrees Celsius, it's over for all of us. It is our last chance. Bring three stabilizers, now.
O, o, wiecie co, że to jest ciężkie? Trzy. Dobra. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. To jest... Pięć. Ma być siedem tysięcy. O kur... Ale jesteśmy w dupie. To jest na sekundy gra. Dobra, wsiadaj. Tak. Dobra. Ziutek, ty zostajesz, ty już nie jesteś potrzebny w ogóle. Kur... Ale byłoby, ale będziemy w dupie. Pięć tysięcy. Dawaj, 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 dawaj. Cholera, sześć tysięcy. Cholera, trzeba było, wiedziałem, że trzeba było to włączyć. Sześć tysięcy jest. Eee, lewy. Lewy, lewy, dawasz radę, dajesz radę. O mój Boże, to ja coś szczerze wiem, co to będzie.
You did it. We all owe you.
O mój Boże, myślałem, że będzie trzeba to robić parę razy. O, był niestety to długa gra, czterdzieści sześć minut, ale wam to skrócę tyle, ile mogę. Naprawdę. Tyle, ile mogę, to wam skrócę. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, cześć.